Dobra, słuchajcie, bo jest przypał! Całkiem przypadkiem ulepszyłem w Minecrafcie moby! I to nie tak ulepszyłem, że dają więcej mięsa na przykład, no! Tylko tak ulepszyłem, to jest zły pomysł! Od teraz każdy mob w Minecrafcie ma jakąś dziwną supermoc! Osły, świnie i krowy na przykład mają pistolety w ręce, wspaniały pomysł! A wy macie w ręce rękę, którą możecie wykorzystać na przykład do stawiania łapki w górę! Polecam cieplutko, fajna sprawa, łapki w górę zawsze na propsie! A ja, jako że te moby są takie mocne, muszę sam się przed nimi zabezpieczyć! Jeśli one mogą mieć jakieś spluwy, to ja też będę miał spluwę, no! Problem w tym, że żeby ją skraftować, potrzebuję żelaza. Chyba że jest szansa, że z nich może to wypaść. Co to jest? Czy to jest latający koń z jetpackiem? O nie, o nie, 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 nie. Co jest nie tak z tą grą? Super, świetnie. Konie mają jetpacki, świnie mają pistolety. Coś jeszcze? Coś czuję, że to dopiero początek naszej przygody. Dobra, elo, jestem bezpieczny. Kamienny miecz to już jednak coś. A więc mogę zaryzykować życiem i spróbować zabić pierwszego moba, może niekoniecznie konia, bo nie mam jeszcze elitry. Co to jest za lama? Co jest z nią? Okej, ale królik jest jeszcze gorszy. Wow! Nie przewidziałem kilku rzeczy. Zabójczy lamopająk to nie jest coś, z czym chciałem walczyć. Byłem gotowy maksymalnie na tą świnię. Dosyć tego mam już, no! Kto to w ogóle wymyślił? Ja tego chcę mojej itemy i już stąd uciekam spokojnie, nie chcę z wami walczyć. Dziękuję, miło było, ale się skończyło. Czemu one są takie szybkie? <laughs> Dobra, coś czuję, że nie odzyskam tych itemów. Czy ja przed chwilą nie widziałem Stridera z bazuką? O, tu jest szkielet. On nie ma żadnej broni, chwilę, dlaczego? To jest ultra podejrzane, na pewno ma inną supermoc. Panie szkielecie, dzień dobry, miło pana widzieć. Wow, okej, nie ma żadnej innej supermocy. Szkielet na tym świecie jest słaby. Nie spodziewałem się, bo normalnie to jest jeden z mocniejszych mobów, no. Ale nie narzekam, podoba mi się to. Mój plan od teraz jest następujący. Aby skraftować swoją własną spluwę, potrzebuję czegoś takiego. 5 żelaza i 2 drewna. Później do strzału potrzebuję jeszcze kąsków żelaza. Dobra, dobra, da się zrobić, no. Umówmy się, kilka żelaza za coś, co potrafi strzelać, to nie jest zły deal. Wungiel załatwiony. To jeszcze tylko znaleźć żelazo, unikając tej dziwnej świni. Ej, bo ja jedzenia też nie mam. Jak mam niby znaleźć jedzenie, jeśli każda świnia ma pistolet? Nie przewidziałem tego problemu w mojej głowie. A, nie miałem go w planach. O, kopalnia! Widzę żelazo, widzę żelazo. Nie pytajcie proszę, ile razy zginąłem, zanim je wykopałem. Co? Oj, spawner siema. I po spawnerze do widzenia. Mam wiadro, tak jest! Mogę robić wiadro challenge, dokładnie o tym marzyłem i mam chleb. O kurde, bele! Dawno tak bardzo nie cieszyłem się z chleba. Ale jeszcze bardziej cieszę się z tego żelaza. Hej, panie Endermanie, pan jako jedyny chyba nie ma żadnego pistoletu. Bardzo miło z twojej strony, ale mógłbyś na mnie nie patrzeć? Ja chcę tylko podejść po to żelazo, no. Nie, nie, nie stój tutaj, co to odwalasz? Czemu on specjalnie wchodzi pod mój ekran, żebym spojrzał mu w oczy? Nie podoba mi się to, widzę go w kącie ekranu. Żegnam, miło było. Prawie stak żelaza powinien wystarczyć. Jestem gotowy na minecraftową wojnę. Znaczy może jeszcze nie, ale zaraz będę. Jeśli nawet króliki i świnie mogą mieć w Minecrafcie bronię, to tym bardziej żelazne golemy. Więc rozpoczynamy zaraz walkę o swoje prawa. I walkę o przetrwanie w tej grze, bo to jeszcze nigdy nie było takie trudne jak dzisiaj. Okej, z takich podstawowych rzeczy to potrzebuję miecza, kilofa oraz oczywiście tego, na co czekam od początku. Proszę państwa, oto mój pierwszy pistolet. Mam nadzieję, że on będzie mocny, okej? Trochę amunicji do niego poproszę idealnie. A czego potrzebuję do tego lepszego?
O! Dobra, dobra, bez przesady. Na początku możemy przetestować ten normalny. Mam nadzieję, że on poradzi sobie chociaż latającym koniem, ponieważ potrzebuje jedzenia. Dobra, latający koń raczej nie daje jedzenia, ale lecimy z tym koksem. Strzelam w ciebie, stary, czemu nie ma dźwięków? O, trafiłem! To działa! O, zabiłem latającego konia! O kurde, bele, jestem mocny w końcu! Mamy tu, mamy pierwsze jedzenie! Szykujcie się, świnie i krowy, już po was! A jak już was załatwię, to idę do Netheru, bo tam czekają na mnie kolejne dziwne rzeczy. Co jest z tym królikiem? O nie, spadaj! On trzyma jakąś dziwną marchewkę. Nie wygląda bezpiecznie, zabójcze króliki nigdy nie są spoko! Ta spluwa jest totalnie OP! Mam prawie wszystko na jednego strzała! Nie podoba mi się ta pszczoła, bardzo mi się nie podoba ta pszczoła. Mówiłem wam kiedyś, że boję się takich rzeczy? Znaczy boję się normalnych pszczół, a ta jest jeszcze bardziej przerażająca. Jak w nią trafić, jak w nią trafić? Spadaj stąd, nie chcę cię tutaj! Wow, o nie, o nie! Przynajmniej śledzie i squidy nie mają żadnej broni. Woda brzmi jak całkiem bezpieczne miejsce, co nie? Znaczy nie wiem, może się zdziwię. I zaraz spotkam jakiegoś zabójczego królika. O nie, o nie, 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 nie. Ta papuga wygląda jak TNT. To nie jest dobre połączenie! Że niby co, że jak, że co? Co tu się właśnie stało? Mam dosyć tych mobów, to jest jakaś porażka. Czy to jest w ogóle legalne, co się właśnie teraz stało? Wniosek z tego jest całkiem prosty. Aktualnie prawdopodobnie papugi są najbardziej niebezpiecznymi stworzonkami tutaj. A ja zgubiłem mój pistolet, wspaniale. Dobra, mamy to, lecimy dalej. Co jest z tym zombie? O ja cię moje gacie, takiego jeszcze nie widziałem, to jest zombie koń. Ała, ała, pa, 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 dobranoc, idź sobie stąd! Spadaj, spadaj, dziękuję, miło było. Czy coś mnie jeszcze chociaż w życiu zaskoczy? Brawo, nic nowego, widziałem cię już wcześniej. Żegnaj, daj mi spokój. O, stridery, co tu robią stridery? Wygląda on bardzo podejrzanie, on ma bazukę, dobra, to jest strider z bazuką. Dobra, uciekamy do Netheru, już tu nigdy nie wracamy. Ty, ej, żółwie ninja! Siema, panie żółwiu ninja, nie! Papa, nie, proszę, żółwie ninja, miłe, miłe! Portal, zbawienie! Brakuje tutaj dwóch obsydianów, proszę. Nie, czemu ich nie ma? Dobra, szybka sprawa, potrzebuję lawy. Biorę lawę, wracam w to miejsce, robię portal i zobaczymy, co nas czeka w Netherze. O, jest tu nawet obok! Czy tylko mi się wydaje, że ten ul wydaje jakieś dziwne dźwięki? Mam nadzieję, że jeszcze więcej takich dziwnych dźwięków spotkam w Netherze! Nie mam pojęcia, czego ja się mogę tam spodziewać, tym bardziej, że striderzy już są tutaj. To co będzie tam? Jakiś Ender Dragon? Nie, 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 wypowiadanie tego imienia w tym miejscu jest bardzo niebezpieczne. Żaden Ender Dragon nie ma opcji nawet, żeby on tam był. Biorę lawę, wchodzę i elo! To będzie prawdopodobnie najgorsza decyzja w moim życiu. Ale robimy to, let's go! Mam gotową spluwę, jestem gotowy. Dzień dobry, siema. Jakieś dziwne pigliny czy coś, halo? Nic tu nie ma, jest podejrzanie cicho. Hałas w Minecrafcie jest zły, ale cisza jeszcze gorsza. Ej, no po prostu opuszczony nether, no. Nie ma tu nic, kompletnie nic jest pusto. O, jest piglin. Nie, to nie jest piglin, to jest coś innego, ale on nie ma żadnych specjalnych mocy. Nie no, gościu wygląda normalnie, no. Podejrzane, podejrzane. Póki co to ja mam wrażenie, że nether jest bezpieczniejszy niż zwykły świat. Nie no, ale to jest zbyt piękne, żeby było prawdziwe. Okej, oni też mają normalne kusze. Mają 4,5 serduszka, to nie był dobry pomysł, żeby do nich podchodzić. Ale przynajmniej nie mają jakichś dziwnych karabinów maszynowych. Co to jest? Czemu to jest takie małe? Czemu to jest czerwone? Dzień dobry, kim jesteś? Co tutaj robisz? O nie, to była ta papuga! To jest jakiś głupi żart, ta gra to jest głupi żart! Ej, ale wybuchająca papuga to jeszcze nie wszystko. Tak się składa, że jest jeszcze lis. Lis, który wygląda jeszcze gorzej i bardziej bezpiecznie się, a panie lisku!
Nie, dobra, ja się poddaję! Biorę karabin i lecę z tym koksem! Czemu ja go od początku nie skraftowałem, no? O, mogłem jeszcze zrobić zbroję odporną na pociski! I to tylko z 8 kobla, serio? To jest jakiś głupi żart. Ja mam już naprawdę dosyć moich nieprzemyślanych decyzji w tym Minecrafcie. Może bym nie umarł, jakbym to skraftował wcześniej. Nie przemyślałem tej gry kompletnie. Ale wiem tyle, że czas na rozpierduchę! Żegnaj, Striderze, już po tobie, że... Aha. Chyba ja nie umiem używać tego karabinu. Dlaczego on właśnie teraz wybuchł? A nie, dobra, to Strider wybuchł! Zapomniałem, że ten gościu ma bazukę! Fy, tam bazuka, co to w ogóle jest? Ten karabin jest totalnie OP. Jakbym miał go od początku, to już bym dawno to wygrał! Albo nie, ja chcę to, co ma ten kurczak! Czy wy go widzicie? Ten kurczak ma jeszcze lepszą broń niż ja! Co to jest? Halo? Ty, ej, wcześniej były wojownicy żółwie ninja, teraz mamy Kung Fu Pandę! Siema Kung Fu Pandę, umiesz Kung Fu? Dobra, umiesz, widzę, widzę, nie musisz mi to udowadniać. Może i ty umiesz Kung Fu, ale ja mam pistolet i mogę cię... Znaczy, wiecie, family friendly content, mogę cię... Co mogę robić z pandą? Ja cię biedna, wypadł z niej bambus! Ej, chwilę, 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 tego czegoś też nie widziałem. Czemu to mnie zabiło? Co to było? Lethal cat. Co to znaczy lethal? Halo? L, E, T, H, A, L, C, A, T. Śmiertelny kot, nie no spoko, to by się zgadzało. A więc to jest on, tak? Wygląda... <laughs> Czy on stoi na dwóch rękach i w tylnych nogach trzyma... Nie, nie, dobra, nie, to jest za dużo jak na mój mózg. Nawet na ten, który został zniszczony przez te wszystkie odcinki. Dobra, jednego jestem pewien. Po tym filmie w Minecrafcie nie zaskoczy mi już kompletnie nic! A mój mózg jest totalnie zryty. Dlatego dzięki za oglądanie, subskrybujcie, łapkujcie, dzwoneczkujcie, widzimy się w kolejnym odcinku w poniedziałek! Chyba że będzie padać, to nie. Albo tak, nie wiem, o co chodzi, nie wiem, o czym ja gadam. Mam zniszczony mózg, okej, dobranoc! Wow, a przed sobą masz właśnie teraz dwa filmy! Ten po prawej to ostatni odcinek z mega ultra dziwnych modów, który koniecznie musisz obczaić, bo rył panie jeszcze bardziej niż ten! A więc widzimy się po drugiej stronie, jedzcie dużo chleba, dobranoc!